Cześć, witajcie. Tu Ania i Patryk. Dzisiaj y, kolejny odcinek jogi deblowej, a w zasadzie już trochę trudniejsze rzeczy z takimi elementami y, jogi akrobatycznej. Wzajemne zaufanie partnerów. Y, zaraz okaże się, czy istnieje.
Czyli jak zostać dobrą bazą?
Jasne. Najpierw będzie ćwiczenie polegające na tym, żeby z całym ciężarem ciała um, odchylać się do tyłu, a mimo wszystko pozostać w pionie. Łapiemy się za ręce podwójnym uchwytem. Stoimy naprzeciwko siebie i uginamy kolana do kąta prostego. Mhm. Bez pomocy partnera nie byłoby to możliwe, aby siedzieć w ten sposób.
Kość ogonowa podwinięta.
Tak jest, prosty kręgosłup i ciągniemy się wzajemnie do tyłu, przez co tak naprawdę jesteśmy w pionie. No teraz dość łatwe ćwiczenie.
Chociaż czuć, że uda pracują.
To prawda. Uda mocno zaangażowane są do pracy. Dobrze, i wyjdziemy z tej pozycji. Zawsze musimy się umówić, kiedy to wyjście następuje, żeby nikt nie poleciał do tyłu. I teraz powtórzymy, łapiąc się
Na skos.
ze skosem, tak. I zrobić, zrobimy skręt w tej pozycji. Mhm. Znowu ugnij kolana. <clears throat> Usiądź wygodnie. I puszczamy, ale tylko jeden splot. Skręcamy się mocno za dłonią do tyłu. Trzy oddechy. Powrót. Druga strona.
Dobrze, że tylko trzy.
Dobrze. Okej. Ciach. Jesteśmy. I wychodzimy. Góra. Odwracamy się plecami do siebie. I teraz ta sama pozycja. Nie będziemy się trzymać za ręce, ale będziemy napierać swoimi plecami mocno na siebie. Więc schodzimy znowu do klęku prostego w kolanie, <clears throat> w kolanach. Tak, i widzicie, znowu jest wygodnie. Nie dałoby się tego zrobić samodzielnie.
To już tak zdecydowanie krzesełko, jak przy ścianie. To też ściana pracuje.
Oj tak. Znowu czuć uda dość mocno.
Dobra.
To co, wychodzimy, Patryk? To góra, hop. Super. Przejdźmy do czegoś trudniejszego. Jakbyś położył się na plecach, z, tam głowa, kolana ugięte.
Aha, a ja spróbuję taki balans zrobić w siadzie prostym, Nad, siedząc na twoich kolanach. A ty łapiesz mnie za kostki.
Mhm.
Okej. Ciach. Raz. I dwa. <laughs> Okej. Dało się. Chociaż delikatnie. O, jest.
Broda.
Broda, tak. Dech, ręce w górę. Spleć palce dłoni, wyciągnij mocno kręgosłup. O.
Wygląda łatwo.
Ale trzeba dobrze usiąść. Można również w tej pozycji spróbować zrobić skłon do przodu, albo chociaż złapać palcami dłoni za palce stóp. No, tak mi się udało. Ciekawa jestem, jak wam idzie tam przed telewizorami.
A jeżeli jest dysproporcja w bazie, to znaczy, że jedna osoba jest cięższa, to możemy to spróbować zamienić?
Możemy.
No to spróbujmy. Żeby nie było, że ktoś jest poszkodowany i nie może sobie siedzieć na kolanach.
I najlepiej, aby te kolana były między guzami kulszowymi, czyli po bokach, na zewnątrz.
Ciężko mi powiedzieć, gdzie ja je miałem, gdzie miałaś swoje. O, tak jest super.
Mhm.
Mhm. Chyba że masz dłuższe ręce niż ja, niż kolana. Czyli co? Wyciągamy się do góry.
Można spleść palce dłoni i wyciągnąć mocno, otworzyć klatkę piersiową.
Hmm, ależ mam otwartą klatkę.
Pięknie. Bardzo ładnie to wykonałeś.
I teraz co, że...
Skłon do przodu.
Dobrze. I łapiemy za palce, tak?
Tak, tak.
Hmm?
Dobrze, prosty kręgosłup, pilnuj prostych pleców. Ciągnij brzuch do ud.
Mhm. Namaste.
Świetnie. No to może teraz coś trudniejszego. Zróbmy kwadrat.
<laughs> Zróbmy kwadrat. Dobrze?
Czyli siad prosty. Hmm, tylko teraz Patryk siedzi na macie. A ja wchodzę w takie półstanie na rękach, łapiąc dłońmi za kostki. Mhm.
Mhm.
Dobrze.
I jest wyzwanie.
Okej. Jest. Spróbujmy.
Się położyć. I partnerka schodzi do deski. I teraz na trzy, cztery wychodzimy w górę. A partnerka ciągnie udami, biodrami w górę do kąta prostego.
Biodrami w górę. Pięknie ci to, Patryk, wyszło.
Dobrze.
Jesteś silny.
Chciałbym to powtórzyć.
Dobrze. Do tego... O, trzymam, trzymam! Dobrze. Dlatego potrzebne są mocne mięśnie brzucha.
Akurat w tym ćwiczeniu się nie zamienimy. <laughs>
Okej. No dobrze.
Okej, spróbujmy z, zrobić taki mm, najłatwiejszy, podstawowe w zasadzie, w, podstawowe ćwiczenie w akrojodze, które zawsze na początku mm, jest przedstawiane, mianowicie świerszcz w powietrzu, na stopach partnera.
Mhm.
Jesteś moją bazą?
<laughs> Tak.
To poprze na plecach. Dobrze, spróbujmy. Poprzednie wyszło nam tak sobie. <clears throat> Układamy stopy na kościach biodrowych.
Lekkie V.
Tak, pięty wężej niż.
Mhm. Teraz baza naciąga na siebie i wypycha do góry. Dobrze, trzymamy równowagę, można odłożyć ręce.
To dość łatwo wygląda, ale podczas nauki nie jest aż takie łatwe.
Pie. Jasne. No, ważne, żeby nie przeszkadzać w oddychaniu, czyli nie układać gdzieś na brzuchu, na przeponie. Te stopy u mnie zdecydowanie są w kształcie V. Mhm.
Latałam. Fajnie było, dziękuję Ci ślicznie.
No proszę bardzo.
W pozycji siadu prostego jest takie bardzo fajne rozciąganie kręgosłupa, które po tych kilku ćwiczeniach możemy wspólnie z partnerem wykonać. Więc Patryk, znowu siad prosty.
Tyłem do ciebie?
Przodem do mnie głową. Ja blokuję tutaj stopy moimi stopami i znowu łapiemy się tym podwójnym uchwytem, który był dzisiaj praktykowany. Robisz skłon do przodu, a ja mocno pod skosem wyciągam cię w górę. I kilka oddechów. Pamiętajmy zawsze o tym, że ta osoba, która wyciąga partnera, ma mieć proste plecy. Więc dlatego przed chwilą ugięłam kolana, aby mocniej wyciągnąć, a zachować prosty kręgosłup.
Zmiana?
Tak, poproszę.
E, blokowałaś, tak?
Mhm, tak delikatnie blokowałam.
Mhm.
Tak, taka deska może. Proste plecy, ugnij kolana, nie wiem. O, ja muszę robić skłon. Mm.
Hmm. Wygląda niewinnie, a naprawdę odczucia są wyjątkowo fajne. Polecam zrobić to ćwiczenie na koniec.
Dobrze.
Dobrze. Dajcie znać, jak się bawiliście przy dzisiejszym fikumiku.
I jak nas było słychać, bo dziś używamy nowego sprzętu. Ehm,
Tu jest zamontowane na mojej klatce piersiowej.
tak, e, dzięki zrzutce, w której nam pomogliście, mogliśmy zakupić między innymi właśnie sprzęt, między innymi sprzęt właśnie <laughs> mikrofonowy, zdalny, nie ma kabli, słuchajcie, petarda.
Nie ma. Super. Dobrze, pozdrawiamy serdecznie. Trenujcie, ale zadbajcie o przestrzeń w domu, żeby było bezpiecznie.
Dobrze, to dziękujemy.
Do zobaczenia.
Ja to.